Gdzie kończy się prawo do protestu, a zaczyna zakłócanie porządku? Otwarcie kliniki aborcyjnej Abotak tuż przy Sejmie wywołało falę emocji. Placówka założona przez aktywistki oferuje aborcję farmakologiczną do 12 tygodnia ciąży. Bez udziału lekarzy, na bazie tabletek sprowadzanych pocztą. Od pierwszego dnia pod kliniką gromadzą się przeciwnicy aborcji. Protesty odbywają się cyklicznie, z użyciem wuwuzeli, głośników i drastycznych banerów, co budzi sprzeciw okolicznych mieszkańców. Doszło także do incydentu. Wejście do lokalu oblano intensywnie drażniącą substancją, prawdopodobnie kwasem. Choć prawo do protestu jest jednym z fundamentów demokracji, obowiązują tutaj jasne granice. Zgromadzenia muszą być zgłoszone, przebiegać pokojowo i nie mogą naruszać praw innych osób oraz zakłócać porządku publicznego. Zgodnie z kodeksem wykroczeń zakazane jest m.in. zakłócanie spokoju publicznego i eksponowanie drastycznych treści. W razie naruszeń służby mogą interweniować, a uczestnicy ponieść konsekwencje. Czy sądzicie, że w tej sytuacji dochodzi do naruszenia porządku publicznego?